Mówiła właśnie, że ten świat jest bardzo chory. Ale ten świat może zostać uzdrowiony, jeżeli ludzie wezmą do swoich dłoni co?
Różaniec.
Jeśli wezmą do swoich dłoni różaniec i będą z wiarą, miłością, nadzieją przesuwać paciorki tego różańca, jeżeli będą odmawiać modlitwę różańcową, to świat się zmieni. Będzie więcej miłości, będzie więcej radości, będzie więcej pokoju. Narody, które są w różnego rodzaju konfliktach, będą w stanie się pogodzić. Matka Boża dała nam najlepsze lekarstwo, którym jest różaniec. Kto z was odmawia codziennie co najmniej dziesiątkę różańca? Ręka do góry. Zobaczcie, a rodzice to co? A babcie to co? Zobaczcie, Matka Boża chce każdemu człowiekowi podarować najwspanialsze lekarstwo, którego nigdy nie można przedawkować. Nigdy nie można przedawkować. Lekarstwo, które nie ma skutków działań ubocznych. Lekarstwo jedyne i niepowtarzalne, którym jest głośno, wszyscy powiemy, róża, jeszcze raz, różaniec. Kochani przyjaciele, różni ludzie zbierają różne rzeczy. Także i moi przyjaciele, których mam na co dzień w Polsce. Ja pochodzę z nadmorza, z Władysławowa, a nad morzem są
Muszle.
muszle, a jeżeli muszle przyłożymy taką większą do ucha, co w niej usłyszymy?
Morze.
Szum morza, a może nawet i śpiew syrenki, kto będzie miał odrobinę szczęścia. A znam małego Krzyśka, który zbiera kartki pocztowe z całego świata. Zobaczcie, te są akurat z Ameryki i ma całe wypełnione albumy takimi kartkami, a jego tata jest kapitanem i ma zawsze specjalne zadanie. Za każdym razem, kiedy wypływa w morze, z każdego portu musi przywieźć mu właśnie taką kartkę, a wtedy wkłada on do swojego albumu. Przychodzą koledzy, koleżanki, mówi: słuchaj, ja mam nową kartkę, zobacz skąd, wiesz, gdzie ta miejscowość się znajduje, i rozpoczyna się niesamowita, fenomenalna, piękna przygoda geograficzna. Ale znam także małą Julkę, która zbiera pieski. Zobaczcie, takie pieski różnego rodzaju, przynosi je czasami do szkoły. Tych piesków ma chyba ze 100. I za każdym razem mama ma problem, bo kiedy przechodzi z Julką koło sklepu z zabawkami, to myślicie, co Julka robi? Co Julka robi?
Jest.
Chcę pieska, mamusiu, ja cię bardzo kocham, dam ci buziaka, ale kup mi kolejnego pieska. No i często kończy się na tym, że to właśnie mamusia, co ma biedna zrobić? Otwiera torebkę, szuka pieniążków i kupuje Julce 101. pieska, a Julka leci do szkoły i swojej koleżance mówi: słuchaj, przekroczyłam stówę, 101 jest u mnie na półce, przy najbliższej zabawie ci go pokażę. Słuchajcie, ale wiecie co? Matka Boża także jest taką osobą, która zbiera. Jak myślicie, co może zbierać Matka Boża? Co może zbierać Matka Boża?
Różańce.
Matka Boża zbiera różańce, a te różańce skąd płyną?
Do serca.
Z naszego serca. Matka Boża zbiera ludzkie serca, bo chce, aby świat był piękniejszy. I nawet kiedy człowiek odejdzie od Pana Boga, Matka Boża z taką latarką chodzi w ciemnościach ludzkiego życia i szuka przyjaciół i pyta się, gdzie jesteś, dlaczego zbłądziłeś, chodź do mnie, chcę ci pomóc przeżyć twoje życie, aby było jak najpiękniejsze, aby było jak najwspanialsze. Matka Boża chce każdemu człowiekowi podarować największy dar, jego zdrowie, czyli życie wieczne. A tym lekarstwem na życie wieczne co jest? Co jest? Co jest?
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Wszystko Tobie daję, każdy sen i każdą myśl. Matko Boga, Matko moja, wznieś je przed Boga tron. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu.
Skąd jesteś?
Z Bochum.
Czyli miałaś niedaleko, żeby przyjść na dzisiejsze spotkanie. Warto było?
No.
Dlaczego było warto? Co ci się najbardziej podobało?
Że Madzia do nas przyjechała.
Należysz do podwórkowych kółek różańcowych dzieci?
Tak.
Jak długo?
Od początku to było 2003.
Jak to się stało, że właściwie dowiedziałaś się o tym, że takie koło powstaje, że chciałaś się zapisać, czy ktoś cię na przykład namówił?
Moja mama Jest koleżanka od pani Marioli i dowiedziała się od pani Marioli i pytała mnie, czy chcę, i powiedziałam, że tak.
Nie żałujesz?
Nie.
Ile masz lat?
9.
A należysz do podwórkowego kółka różańcowego dzieci?
Tak.
Jak długo?
Nie wiem.
A jak wasze spotkania wyglądają? Spotykacie się, rozmawiacie o czymś, modlicie się? Jak to wygląda?
Spotykamy się, potem się modlimy a potem siostra nam mówi, za co mamy się modlić.
Należysz do podwórkowego kółka różańcowego dzieci?
Tak.
Jak długo?
Nie pamiętam, ale bardzo długo.
Czyli rozumiem, że modlitwa różańcowa nie jest dla ciebie obca.
Nie jest.
Czy takie życie też przy kościele jest dla was w jakiś sposób ważne, czy to jest tylko przypadek?
Nie, bardzo ważne i bardzo się dobrze tutaj czujemy.
Polskie misje katolickie zostały powołane do istnienia w myśl nauczania Soboru Watykańskiego II, który zachęcał, aby w różnych częściach świata tworzyć tak zwane duszpasterstwo personalne. W Bochum istnieje już Polska Misja Katolicka prawie 30 lat. Przez te lata pracowali tu księża chrystusowcy w różnych miejscach. Odprawialiśmy mszę świętą w kościele Ojców Redemptorystów, odprawialiśmy mszę święte w kaplicy przy Uniwersytecie w Bochum i w wielu innych miejscach jeszcze, aż w końcu doczekaliśmy się z własnego kościoła. Diecezja Essen, a właściwie ksiądz biskup Felix Genn, do użytku, czyli takiej małej ojczyzny stworzenia, oddał nam Kościół Świętego Józefa w Bochum, gdzie spotykamy się teraz na mszach świętych i prowadzimy całe duszpasterstwo.
Życzę Wam, abyście wzrastali w modlitwie różańcowej, pogłębianiu swojej wiary, coraz bardziej zbliżali się do Pana Jezusa, do Matki Najświętszej i stawali się dobrymi, mądrymi ludźmi, którzy nie będą bali się, nie będą wstydzili przyznawać do swojej wiary, ale będą z odwagą także szerzyli modlitwę różańcową w swoim środowisku, gdzie jesteście, gdzie się znajdujecie.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Mamę, tatę i całą rodzinę.
Moją mamę i moją babcię. Moją siostrę, mojego brata i całą rodzinę.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Moją całą rodzinę. Madzie.
A rodzinę?
Mamę. Moją całą rodzinę. Babcię, ciocię i całą rodzinę.
Moją całą rodzinę.
Babcię, dziadka, ciocię i wszystkich, którzy mieszkają w Polsce.
Mamę, tatę, Michała i Daniela.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Babcię i wujka.
Moją babcię pozdrowić, która myśli, że to będzie widziała. Babcia Hela z Gdyni, moją ciocię Janinę z Gdyni i wszystkich innych, którzy mnie znają i to będą widzieli. Wujka Pawła i wszystkich.
Chciałabym pozdrowić moją całą rodzinę.
Moją mamę, mojego dziadka i moją ciocię.
Chciałabym jeszcze pozdrowić naszych księżów Henryka Wieczorek i Jacka, a nazwisko zapomniałam.
Ja chcę pozdrowić mojej babci i dziadka.
Kogo pozdrawiasz?
Babcię i moją całą rodzinę.
Całą moją rodzinę.
Całą rodzinę. Dla babci, dla dziadka, dla taty, dla mamy.
Moją mamę, tatę i mojego malutkiego brata, który jest też tutaj i no i moją babcię, która jest w Polsce.
Mazie Buczek, całą telewizję TRWAM, Radio Maryja i całą moją rodzinę.
Kogo chciałbyś pozdrowić? Kto jest dla ciebie taki bliski?
Mojego przyjaciela.
Na pewno się przyjaciel ucieszy. A jak ma na imię ten swój przyjaciel?
Oskar.
Dziękuję bardzo. <laughs> Ale go pozdrowił.
Mam na imię Marvin, mieszkam w Essen i pozdrawiam wszystkich.
Ja mam na imię Marii Zofii i bym chciała babcię pozdrowić.
Ja mam na imię Chloe i chciałam też babcię pozdrowić.
Ja mam na imię Beatrix i chciałabym pozdrowić babcię i dziadka z Bukowiny.
Ja się nazywam Oskar. Ja chcę pozdrowić wszystkich.
Ja się nazywam Maciej i chcę pozdrowić mojego brata, żeby dojechał do Essen.
Jak masz na imię?
Bianka.
A kogo chciałabyś pozdrowić?
Babcię i dziadka z Bukowiny.
Ja jestem Wiktoria i chcę moją rodzinę pozdrowić.
Mam na imię Alina i pozdrawiam babcię dziadka. Mam na imię Manuela i pozdrawiam tatę i mamę.
Mam na imię Wiktoria i pozdrawiam całą rodzinę.
Kogo chcesz pozdrowić?
Dziadka, omę, ciocię, Dankę i ciocię Zuzą.
A jak ma na imię ta dziewczyna, która cię trzyma na rękach?
Miriam.
A kto to jest, twoja siostra czy koleżanka?
Kuzynka.
A kogo kuzynka chce pozdrowić w takim razie?
No też całą rodzinę i wszystkich przyjaciół, no i przyjaciół z Polski też.
Chciałabym pozdrowić wujka i babcię.
A babcię, dziadka i wszystkich znajomych.
Chcę pozdrowić moją całą rodzinę i wszystkich ludzi, którzy oglądają teraz w telewizji to, co ja właśnie mówię.
Schöne Grüße aus Deutschland.
Chciałem pozdrowić całą rodzinę z Legnicy.
Pozdrawiam całą rodzinę z Gdańska.
Chciałam pozdrowić całą rodzinę z Katowic.
Babcię i dziadka z Czempinia, Bożeny i Pawła Sobiak.
Pozdrawiam całą rodzinę w Polsce, w Niemczech, no i no wszystkich po prostu. No.
Chciałam pozdrowić mojego wujka Romka z Prudnika i moją babcię z Kędzierzyna.
Kogo pozdrawiamy?
A i pozdrawiam całą moją rodzinę w Polsce i wszystkich przyjaciół moich.
Chciałam moją babcię pozdrowić, babcię Hela, bo ona mieszka w Polsce.
Serdecznie wszystkich widzów i radiosłuchaczy zapraszamy do Bochum, do Polskiej Misji Katolickiej. Zapraszamy także dzieci, żeby nas odwiedzały, bo my tu spotykamy się w tygodniu codziennie na mszy świętej i modlitwie różańcowej, a także w każdą niedzielę, aby modlić się, i tu podkreślam, w języku polskim. Mimo że wiara jest ta sama, ale dla nas język jest pomocą w tym, abyśmy rozumieli skierowane do nas Słowo Boże i abyśmy mogli pogłębiać to, co musieliśmy opuścić z różnych przyczyn. Wy, którzy nas słuchacie, macie to na co dzień w Polsce. My tutaj musimy szukać siebie i to z odległych kilometrów zjeżdżać się do jednego miejsca, gdzie jest centrum życia, modlitwy w języku polskim, dzięki diecezjom niemieckim, które nam umożliwiają taką pracę i takie spotkania. Cieszymy się swoją wiarą w narodowych językach.
Jesteśmy ludem Króla Chwał, Jego świętym narodem, wybranym pokoleniem, by objawiać Jego cześć. Jesteśmy ludem Króla Chwał, Jego świętym narodem, wielbijmy Jezusa.